Lista służebnej prezydenckiej
Pan radny Jerzy Tracz, proszę.
zatrudniony w sposób drogą partyjną. W ciągu roku dostaje osiemnaście procent podwyżki. W roku dostaje osiemnaście procent podwyżki. No na pewno się stara. Na pewno to nie było tak, że wziął
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowny Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, obecni goście. Będę mówił krótko. Zażenowany jestem wystąpieniem pana radnego Czopa i Kardasza. Moi drodzy, wszyscy żeśmy na tej sali dobrowolnie startowali. Dobrowolnie żeśmy złożyli ślubowanie, które brzmi, aby obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Zawsze odbierałem rolę radnego jako służbę, w której się mogę spełniać. Nigdy mnie nie męczyły i nie będzie męczyć praca przez całe trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Panie Kardasz radny, ile razy pan był na sesji Rady i Powiatu? Jest obecna pani radna Bielińska, często mnie widzi. Dlaczego pan mi i zarzuca? Czy pan wie, ile włożyłem pracy w szpital? Dlaczego pan nie zadeklarował się wyjazd do Radzynia we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku, żeby poznać, jak został szpital radzyński wyprowadzony przez właściwego gospodarza? Ale pan mi tutaj i zarzucił pewne. Ja mam te wiadomości dane, szanowny panie. Jestem dzisiaj przygotowany, cztery teczki mam. Dokładnie w sprawie szpitala. Dokładne dane mam, ile jest operacji pierwszoplanowe, czy pan się zdecydował rozmawiać z przewodniczącym związków zawodowych, z pielęgniarkami, z lekarzami, jakie mają problemy z pacjentami? Ja tam byłem, leżałem, w związku z tym czułem się w odpowiedzialności, upoważniony między innymi przez cały personel medyczny, tak samo jak i pacjentów. I mi nigdy nie brakowało cywilnej odwagi i nie będzie, w przeciwieństwie do pana. Tak.
Jakiej cywilnej, o czym pan mówi? O czym pan mówi? O jakiej cywilnej
Często pan próbuje podkupić czyjeś akurat temat, a ja chciałbym, żeby pan, żeby pan twórczo i wymiernie pracował i wypełniał z godnością obowiązki i misję radnego miasta.
Proszę, proszę nie z, proszę nie z miejsca. Proszę o spokój.
Kogo męczy, moi drodzy, to składa mandat, rezygnuje. Przyjdzie ktoś inny i nigdy przy tej mównicy nie powie, że go męczy albo traci czas. My jesteśmy po to, mamy rolę służebną, żeby się wsłuchiwać w problemy. Ja, szanowny panie, między innymi byłem przedwczoraj, bardzo pięknie zostałem przyjęty przez dyrektora Z G K U. Załatwiłem bardzo i poważną sprawę i to dzień w dzień jeżdżę. Ja tutaj nie zgłaszam tych akurat wniosków.
Czy ja i zabieram tutaj komuś ten cenny czas?
Tego typu.
Możecie moje sprawozdanie akurat i życzę wam, uważam, że dla każdego z nas sprawozdanie będzie bardzo istotne ze swoich dokonań. O ile ktoś pracował twórczo, to niech w tej chwili ma przedstawiony wyciąg swoich wystąpień, co wniósł faktycznie na rzecz mieszkańcom i tego miasta. I, a was i mnie rozliczą za to wyborcy. Jeszcze chciałbym, skoro jestem przy głosie, Szanowny Panie Przewodniczący, o umożliwienie zabrania głosu naszemu przedstawicielowi lokalnej społeczności. No to tutaj kilka słów chyba.
Ale w jakiej sprawie?
No w sprawie... W sprawie...
W jakiejś sprawie.
Sprawa ważna. Mieszkańców całego bloku Dreszera trzy.
Sprawa mieszkańców bloku, tak.
Tak, tak, bloku. Jest tutaj obecny pan Bursza.
Zaraz to pan się przedstawi. Dobrze, ja muszę zapytać Radę w tej sprawie.
Dobrze.
Czy pan, tak?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.